Cześć! Z tej strony Chrisu. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak fajnie sobie znaleźć miejsce do driftowania w kółku. Właśnie polecam Wam ten samochodzik, tak szczerze nawet na dwójce, po tym kółeczku, o tutaj, bardzo fajnie się driftuje. Patrzcie, czekajcie. O, na te na jedyneczce. O, a teraz na dwójce Wam pokażę. Czekajcie. O. Też idzie, ale to wtedy trzeba jednak trochę, bo ja to oryginalnie to auto mam. Teraz w ogóle nie driftingowałem. Też jeździłem tu przed chwilą też, bo możecie zobaczyć, że trochę próbowałem też, no ale yy, jeździłem też B M W trzy, M trzy. Jeszcze pokażę Wam ją. A teraz ja wam pokażę kółko dla bardziej zaawansowanych. No ale dobra, patrz. Tu. I mamy takie B M W. Yy, nie, o, T. O, o, takie B M W. Nie, trochę tam coś pozmieniałem chyba. W sensie w silniku nic nie robiłem, ale spoiler sobie inny dodałem. No i patrzcie. Się tym to, tym to trochę gorzej, ale też idzie, idzie. Na przykład mój kolega, co wam podam też kanał X M E C, tam taki mój kolega, to on też Suprą dobrze jeździ driftem. Kanał X M E C, tam trzydzieści subskrypcji ma. Możecie wbić, zasubskrybować. No dobra, a teraz pokażę wam drugie takie rondo driftowania. Oczywiście to są według mnie dobre miejsca.
Tu nie wiem nawet, gdzie nas ten, ale weźmiemy sobie jakieś tego, tego Forda. Jakby coś, to to jest Ford Sierra. To jest też pokażę, co to w ogóle jakieś auto. O, Ford Sierra Cof Sport czy coś, osiemdziesiąty siódmy rocznik, sto, prawie sto siedemdziesiąt kilowatów. Według mnie całkiem spoko auto. Te też jest dosyć dobre, ale no już na tamte jest za mocne. Tamte też nie mogą być za, za mocne auta. Dobra, i widzę, że te rondo tam jest, ale nie wiem, czy to jest te. Zobaczmy sobie. No tu jak widać, o, są dwa miejsca do wyboru. Takie dwa ronda tu, jedno trochę mniejsze, jedno trochę większe. No sobie, no myślę, że pójdziemy najpierw na te mniejsze. W ogóle tu jest jakieś takie owalne coś. Też by w sumie można było coś, coś też sobie podriftować. No ale jedziemy na te kółko tam. Na skróty, na skróty, no. Normalnie. Ale to już jest... No i... Ale to jest trochę denerwujące, bo tam to jest fajne na tym festiwalu, te rondo, że tam nie mogą wam te boty przeszkadzać, te co tu jeżdżą. No na przykład te B M W. Co tu jedzie. No to one wam tam nie przeszkadzają, a tu ich jeździ tyle, że to jest niemożliwe. No i zaś kolejny. No ale dobra. Tak jak mówię, to tu już jest dosyć duże to. No takich jakichś mega dobrych. No i w sumie to jeszcze wypróbujemy to, bo tak szczerze na tym to nawet nie byłem. Możemy sobie też wypróbować jakieś auto, tym inne. Jakieś oczywiście z napędem na tył, bo no.
Turn left.
Turn left. In one hundred meters, turn right. In one hundred meters, turn left. In one hundred meters, turn left.
No tu jest jeszcze większe rondo, ale to ono jest bardzo duże, naprawdę. O, tu mamy nawet spoko rondo w sumie.
You have arrived at your destination.
W sensie, no może nie rondo, no ale... W sensie, no to nie jest kółko i to jest trochę ten... Tu, tu na tych prostych by trzeba było ten normalnie jechać. O. No. A. Miałem wypróbować gdzieś jakieś... No to tak jak mówię, polecam wam te auto. A do tamtego ronda to jakieś mocniejsze. Dobra, ja się z wami żegnam. Cześć.